Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym komentarzu od odcinków, które łysieją. Coś tu poszło nie tak. <laughs> Koku, czyli komentarze, od których łysieję. Witam was w kolejnym odcinku. Jeśli się domyślacie, albo słuchacie moich poprzednich filmów, w sensie oglądacie moje poprzednie filmy i słuchacie mnie uważnie, to wiecie, że w dniu, w którym to oglądacie, mnie nie ma, czyli tak naprawdę mówię do was, no zawsze do was mówię z przeszłości, prawda? Bo nagrywam to, a potem dopiero to oglądacie, czyli słyszycie mnie z przeszłości, ale teraz słyszycie mnie jeszcze bardziej z przeszłości, chyba że jesteście wspierającymi, bo mam zamiar udostępnić ten odcinek, jak kilka zresztą poprzednich, najpierw wspierającym. Także serdeczne podziękowania dla wspierających, serdeczne podziękowania dla tych, którzy napisali komentarz pod poprzednim filmem, pod poprzednim kokłem, bo poprzednim filmem nie był Koku, ale większość tych komentarzy na szczęście była pytaniami albo komentarzami do Koku, ale znalazła się też duża część <laughs> próbująca mi przekazać po raz enty o filmie Wardęgi i tak dalej. Już wiem, rozmawialiśmy o tym 1000 razy. Także wybrałem kilkanaście pytań. Zanim zaczniemy, chciałbym wam przypomnieć mimo wszystko o akcji charytatywnej, która się cały czas odbywa, Pomaganie Za Jechanie. Mówiłem o niej ostatnio, jeśli nie wiecie, o co chodzi, jest to akcja charytatywna, którą chciałbym pomóc nagłośnić. Jest to akcja organizowana przez wspaniałą grupę ludzi. Więcej informacji na temat tej akcji, jak i link do zbiórki na leczenie Julii i Karola znajdziecie w opisie, także odsyłam was po raz kolejny, ale już przechodzimy do pytań, bo nie chciałbym, żeby ten odcinek był za długi, jak ulica Lubelska w Chełmie. <laughs> Pozdro dla kumatych. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam wentylator tutaj za moimi plecami. O, może tak powinienem. Patrzcie, jakie mam ogromne czoło. Ja pierniczę, patrzcie. <laughs> Kurwa, chwalisz się czy żalisz? Masakuri! Pytanie do Koku. Czy jest możliwe, by osoba po śmierci lub za życia wleciała lub wyleciała z zaświatów, patrząc na to, że Whis i Beerus przylecieli na planetę Kaio? Bez teleportacji. Bez teleportacji to jest tutaj słowo klucz, bo Goku oczywiście przeteleportował się z Cellem na planetę Kaio, więc jak ktoś się potrafi teleportować, to potrafi to zrobić. Aczkolwiek faktycznie, Beerus i Whis byli w szczerym kosmosie i lecąc dolecieli na planetę Kaio. Mimo wszystko tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy oni się gdzieś po drodze przeteleportowali. Poza tym biorąc pod uwagę, że Whis i Beerus są jednymi z najbardziej potężnych jednostek we wszechświecie, które mają niezliczone ilości technik i lifehacków, także nie zdziwiłbym się, gdyby oni faktycznie potrafili teleportować się w przeróżne, praktycznie w wszystkie miejsca. Nawet nie zdziwiłbym się, gdyby okazało się, że Whis potrafi się teleportować do świata pustki, czyli tam, gdzie był turniej mocy, ale chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Jeśli chodzi o przemieszczanie się w różne miejsca, to tak naprawdę największą przewagę ma chyba Kaioshin, ponieważ Kaioshin potrafi używać techniki Kaikai, która między innymi potrafi przenieść was w ułamek sekundy do pałacu Zeno, a tak naprawdę Whis, kiedy tam leci z Beerusem, to muszą lecieć i im tam podróż zajmuje parę tam godzin, dni, godzin chyba, albo minut, nie? Także nie porównywałbym zwykłych śmiertelników do Beerusa i Whisa, wydaje mi się, że to nie jest możliwe, bo gdyby można było wylecieć z zaświatów, to podejrzewam, że chociażby Cell czy Frieza, które siedzą w tym piekle, które wiem, że jest niekanoniczne, ale powiedzmy, że na poczet tego argumentu je przytoczę, mogliby sobie wylecieć z powrotem do świata, tylko że mieli świata żywych, tylko że mieliby aureole. Kefos albo Kefus, pytanko do Koku, czy Nameczanie z szóstego wszechświata, którzy mają wielu Nameszan w sobie, mogą posiadać większy ukryty potencjał niż pojedynczy osobnik z tego samego gatunku? Gdybyś miał A, to jest drugie pytanie, które Olewam, udaję, że go nie mam. <laughs> Nameczanie czy z szóstego wszechświata mają większy potencjał? Na pewno, wydaje mi się, że tak to działa. Nie zostało to nigdy powiedziane, żebyście dobrze zrozumieli pytanie. To nie chodzi o to, czy Nameczanie się wzmacniają poprzez asymilację, bo to jest oczywista oczywistość. Saonel i Pirina przecież po to asymilowali praktycznie cały lud nameczański, żeby na turnieju mocy pokazać coś więcej niż po prostu siebie. <laughs> Tylko chodzi o to, czy jakby odblokować ukryty potencjał w ten sam sposób, jak nameczański guru odblokowywał potencjał Gohana i Krillana, czy jeśli odblokować potencjał takiego nameczanina, który ma zaasymilowane, nie wiem, na przykład 5 nameczan, to czy ten ukryty potencjał zostałby odblokowany też z tych 5 ukrytych nameczan? Czyli jakby zostałby odblokowany potencjał 6 nameczan, tego głównego i 5 zasymilowanych, więc postać by się wzmocniła jeszcze bardziej. Ja jestem fanem tej teorii ze względu na to, że to dobrze tłumaczy, albo przynajmniej jest jedną z opcji, która może wytłumaczyć, dlaczego Piccolo w nowym filmie wzmocnił się tak bardzo, bo ma w sobie Naila, ma w sobie Kamiego, który idąc tokiem, który przytaczałem ostatnio, miałby boską ki. Więc tak, wydaje mi się, że to byłoby logiczne, bo to też zakłada, że te postacie, które zostały zasymilowane, które zostały wchłonięte, dalej żyją, prawda? Nie można byłoby odblokować ukrytego potencjału kogoś, kto nie żyje. A lubię myśleć, że pewnego dnia na przykład będziemy mogli porozmawiać jeszcze raz z Kamim albo z Nailem w jakiś sposób, na przykład w głowie Piccolo. Toru Odagiri, cześć! Dawno nie było Koku, więc mam pytanie. To dawno nie było ciebie na Koku. Jeżeli jakąś postać z fanmangi mógłbyś do kanonu dorzucić, to kogo byś chciał widzieć i w jakiej okoliczności? Ja chciałbym zobaczyć walkę Vegito z Dragon Ball Multiverse, Vegito Blue. Wydaje mi się, że walka może być bardzo wyrównana. Vegito w ogóle, generalnie dużo postaci z Dragon Ball Multiverse mogłyby być przeze mnie wybrane, bo tam jest dosłownie niezliczona ilość fajnych kombinacji, co by było gdyby, prawda? Chociaż tak naprawdę w większości to są postacie, które już znamy, tylko że w innej konfiguracji, prawda? Jakby, które przeżyły inną historię. Vegito, prawda, który się nigdy nie rozcalił, Buu, który wszystkich pochłonął, Ziemianie, którzy nigdy nie byli świadkami przylotu albo w ogóle nie poznali Son Goku i tak dalej, więc jakby tylko Ziemianie są na ziemi, ziemia dla ziemniaków. Ja mimo wszystko nie patrzyłbym na Dragon Ball Multiverse, mimo tego, że lubię tę fanmangę, tylko spojrzałbym na moją ulubioną fanmangę, czyli Dragon Ball Kakumei i z tamtej mangi do kanonu wrzuciłbym króla planety Sadala. Ze względu na to, że jego design jest świetny, ze względu na to, że wygląda faktycznie jak król. I po trzecie, nawiązując też do tego, co napisałeś, w jakiej okoliczności, to byłaby perfekcyjna opcja, żeby zrobić w końcu tę sagę, o której mówiłem też zresztą w poprzednim odcinku, sagę w szóstym wszechświecie. Goku i Vegeta lecą do szóstego wszechświata, odwiedzają planetę Sadala, Vegeta w końcu spotyka króla Sadala, planety Sadala, może też ma na imię Sadala, nie wiem, nie mam pojęcia. I ten król mógłby być takim wielkim, brodatym właśnie wikingiem, to byłoby świetne. Także król planety Sadala z Dragon Ball Kakumei. No bo jeszcze jest Krystian z Hakai i jak bardzo lubię Hakai, to Krystian się troszeczkę Nie umywa. Kwasiek, pytanie do Koku. Podczas oglądania Sagi Bu, wiadomo, że do Koku, już ostatnio mówiłem. Sagi Bu, jedno pytanie nie dawało mi spokoju. Czy regeneracja Bu miała jakiekolwiek limity? Po każdym ataku oprócz Genki Damy Bu bez problemu się regenerował, niezależnie od długości walki i siły przeciwnika. Porównam to do rzeczy, które robiłem w dzieciństwie, czyli wkładanie petard do śnieżek na zimę, prawda? Ja, tak jak mówiłem i dalej to podtrzymuję, to nie jest tak, że teraz się gubię w zeznaniach, nigdy nie wydałem ani grosza na żadną petardę, na żadnego fajerwerka i tak dalej, i tak dalej. Mówię o takich małych cincinkach, u nas się to na to mówiło cincinki, nie wiem, czy u was, możecie mi napisać, czy u was też się mówiło na to cincinki. Chodzi mi o takie malutkie, najtańsze petardy, które dosłownie są wielkości małego palca, też takie cieniutkie, może nawet cieńsze grubości ołówka. Na upartego można byłoby je nawet odpalić w ręce, na przykład w rękawiczce i nic by się nie stało. Także my takie petardy odpalaliśmy, w sensie wkładaliśmy w śnieżkę, odpalaliśmy, żeby jeden koniec nie był zakryty i po kilku sekundach od odpalenia wyrzucaliśmy tę śnieżkę w powietrze i ona wybuchała, bo petarda właśnie w tym momencie wybuchała i były takie żywe fajerwerki. To porównałbym właśnie to do Majin Buu. Zobacz, jak Majin Buu został, gruby Majin Buu został rozerwany przez Final Explosion Majin Vegety. Tylko że tak naprawdę ten atak nie był najlepszym atakiem, żeby poradzić sobie z Buu. Bo Buu został przez niego trafiony, ale został rozerwany na kawałki i te kawałki nie zostały zniszczone, nie zostały spalone. Była na pewno scena, gdzie te kawałki Buu różowe były wszędzie porozwalane i to właśnie przypominało taką sytuację ze śnieżką, albo na przykład, nie wiem, z petardą w jabłku. Jabłko może się rozwalić, możecie zniszczyć to jabłko doszczętnie, ale Majin Buu potrzebował tylko jednego kawałka, żeby się zregenerować, więc Genki Dama, która tak naprawdę pochłonęła Majin Buu, to porównałbym, jakbyście to jabłko na przykład wrzucili do kwasu, albo nawet nie wiem gdzie, no bo coś tam z tego chyba zostanie, prawda? O, jakbyście śnieżkę wrzucili do wiadra z wodą. Co prawda poziom wody się podniesie, ale jakby chodzi o to, że nie będzie to już śnieżka, tylko to będzie woda, prawda? Więc jakby się kompletnie ta śnieżka rozpłynie. Śnieżki już nie będzie. Także regeneracja Buu ma limit. Dopóki jest jedna część przynajmniej, Buu się może regenerować. Oczywiste. Nawet gdyby było tak, że Buu zostawiłby swój kawałek jeden, postawił go gdzieś tutaj na stole, no może nie na stole, gdzieś na ziemi, i reszta zostałaby wymazana przez Zeno, to wydaje mi się, że i tak by został, że byłby w stanie się zregenerować. Wydaje mi się, że inteligencja, cechy, cała charakterystyka Buu jest w każdej komórce jego ciała, więc nawet jeśli reszta by została wymazana, to i tak z tej jednej komórki byłby w stanie się zregenerować. Tak myślę. Chociaż nie jest to aż tak oczywiste, bo jakby wymazanie to nie jest zniszczenie, prawda? Jarek K. Pytanie do Koku. Czy gdyby nieśmiertelna postać wypowiedziała te same życzenia... Spoilery z mangi. Daj wam 3 sekundy. Te same życzenia co Gast, kurwa, z Minecrafta. Gaz i granola, to smok narzuciłby inne ograniczenie, koszt życzenia, bo jeśli nie, to taki wojownik miałby nieskończony potencjał wynikający z nieśmiertelności i mocą przewyższałby nawet aniołów. Trudne pytanie i nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć jednoznacznie, no bo jakby logicznie rzecz biorąc, Gaz i granola, może nie będę przytoczył Gasa, bo tak naprawdę jeszcze nie wiemy, ale granola mógł się wzmocnić do tego statusu najsilniejszego we wszechświecie, poświęcając 150 lat życia i zostały mu 3 lata życia.
Gdyby był nieśmiertelny, to poświęciłby te 150 lat życia, trochę by się zestarzał, ale tak naprawdę zostałoby mu nadal nieskończoność życia, więc ewentualnie zostałby tylko starszy. Także jest w tym wszystkim jakby haczyk. Postać staje się starsza. I teraz pytanie. Weźmy przykładowo jakąś postać, nazwijmy ją Radosław. Radosław chce stać się najsilniejszy i jest nieśmiertelny. Jeśli jest nieśmiertelny, to przestaje się starzeć, prawda, żeby nie umrzeć ze względu na starość i przestaje mieć wrażliwość na jakieś obrażenia, czyli z każdych obrażeń jest w stanie się zregenerować. No ale w takim wypadku wypowiedzenia takiego życzenia, to życzenie postarzało Granolę, postarzało prawdopodobnie również Gasa, więc Radosław by się postarzał. I teraz kwestia tego. Jeśli na przykład normalna długość życia tego Radosława to byłoby 90 lat i Radosław ma teraz 20 lat, ale żeby stać się najsilniejszym musiałby poświęcić 200 lat, to czy ciało Radosława zostałoby postarzone do 220 lat, mimo tego, że w tym wieku już by nie żył? I mamy tutaj taki mały paradoks, także trudno odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że smok mógłby spełnić to życzenie i no, jeśli spełnił życzenie w przypadku Granoli i Gasa, to mógłby spełnić też życzenie w przypadku kogoś, kto jest nieśmiertelny i po prostu tego warunku, że umiera zaraz, pewnie by nie było. Tylko kwestia tego starzenia. Jeśli musiałby poświęcić tyle lat, że przekraczałoby to jego normalną jakby długość życia, to czy nadal by żył? Mimo tego, że musiałby się tyle postarzeć? To jest dopiero pytanie. Haru! To jest, proszę Państwa, zapomniałem Wam ostatnio powiedzieć, powiedziałem na live'ie, ale pytałem Was, jak myślicie, co mój tata dostał na prezent, jako prezent na Dzień Ojca i tutaj Haru zgadł. Lodówkę, mini lodówkę dostał. Do pingwinówka. Mini lodówka do pingwinówka, pomyślałem, że to brzmi zajebiście, jest praktyczne, także bardzo się podobało i bardzo się cieszę, bo to jest prezent, który również mi się podobał, bo jest bardzo praktyczny. Zwłaszcza teraz na lato, prawda? Nieskromnie mówiąc oczywiście. <laughs> Kacper W. Hej Adacho, mam do Ciebie pytanie, które nurtuje mnie od jakiegoś czasu, a mianowicie teleportacja Goku, której nauczył się od Yardrata. Jak pierwszy raz ją pokazywał, to nie przykładał palców do czoła, a potem już cały czas tak robił. Mógłbyś mi to wyjaśnić? Goku nie potrzebuje przykładać palców, żeby się teleportować, ale kiedyś o tym opowiadałem, bo tak naprawdę Goku dwa razy użył tej teleportacji. Pierwsza myśl taka, że dwa razy, może więcej, ale pierwszy raz, kiedy prezentował tę technikę i ukradł okulary Roshiemu, a drugi raz, kiedy było Instant Transmission Kamehameha, prawda? Ładował Kamehameha i użył błyskawicznej transmisji. Goku tak naprawdę nie teleportuje się poprzez kładzenie palców na czoło, on może się teleportować bez tego. Kładzie palce na czoło, żeby zlokalizować ki, więc tak naprawdę, będąc na ziemi, czuł ki genialnego żółwia, więc nie musiał przykładać palców do czoła, żeby je zlokalizować. Tym bardziej będąc kilkaset metrów, może kilkadziesiąt metrów od Cella, którego widział, nie musiał szukać jego ki, więc mógł się przeteleportować bez tego, prawda? Zresztą obecnie w mandze Dragon Ball Super też błyskawiczna transmisja jest wiele razy używana i tam, jeśli dobrze pamiętam, to też były sceny, gdzie nie było tych palców na czole, także palce na czole nie są do teleportacji, tylko do Gry wstępnej. <laughs> Palce na czole, kurwa, nie? Jakub S., znany również jako Kula, który daje fula. Czy składowe fuzji starzeją się podczas używania tej techniki? Tak, ale ja bym tutaj postawił inne pytanie, bo to pytanie jest proste i już na nie odpowiedziałem, ale sprowokowało mnie do tego, żeby pomyśleć w inny sposób. Zobaczcie, tak naprawdę wiek fuzji jest taki, ile minut ta fuzja trwa, prawda? Mówiąc w skrócie, Vegito jest nową postacią, rodzi się w momencie fuzji, więc na przykład po minucie fuzji ma minutę, żyje minutę, jakby jego wiek to nie jest średnia wieku Goku i Vegety. Na przykład dajmy na to 30-latek zrobił fuzję z 40-latkiem. Widać mnie dobrze? Coś tam się mrygnęło. 30-latek z 40-latkiem, więc fuzja miałaby mieć 35 lat. No nie, ale fuzja trwa od teraz, więc fuzja ma minutę, 2 minuty i po pół godziny czy tam po godzinie się rozcala. I teraz moje pytanie. Uwaga, odpowiedzcie mi na nie. Teraz ja stawiam pytanie. To jest komentarze, od których widzowie łysieją. Chyba że ktoś już jest łysy, nieważne. Pytania od Adacha do widzów. Nieważne. Jeśli mielibyśmy dwie stare osoby, na przykład jeden stuletni dziadek, drugi ma 102 lata i nie zostało im już dużo życia, prawda? Dajmy na to, leżą w szpitalu i tak naprawdę jeden za 10 minut miałby już zgon, drugi miałby zgon za 5 minut na przykład, albo obaj za 10 minut, bez znaczenia. I nałożyć by im kolczyki potary. I powstałby twór, który wykorzystywałby, jakby łączyłby cechy tych dwóch składowych. To znaczy, że powstałby najprawdopodobniej dziadek, który właśnie jest w wieku około 100 lat, no i jego życie powinno się skończyć no jakoś tak za 10 minut. Czyli powinien umrzeć, zanim się rozcali. Ale tak naprawdę on nie żyje 100 lat, tylko żyje minutę. Albo sekundę dosłownie, praktycznie. Wiecie, o co chodzi, nie? Mimo wszystko wydaje mi się, że i tak by umarł, ponieważ mimo tego, że żyje dosłownie minutę, to jest złożony z cech osób, które żyją 100 lat. Czyli jakby jego narządy już też by były zużyte, że tak powiem, w cudzysłowie, prawda? Mimo tego, że ta fuzja trwałaby minutę, to i tak byłaby fuzją dwóch stuletnich dziadków, którzy zaraz by umarli. Więc jakby miałaby te cechy ta fuzja. Takie luźne przemyślenie. Dark Kirito God, pytanie do Koku. Jeżeli Zeno wymazał chyba 6 wszechświatów, to dlaczego nie ma po tych wszechświatach aniołów? Gdy na turnieju mocy wszechświaty zostały wymazywane, to anioły zostały. A może to te anioły się zbuntowały i przez to wszechświaty zostały wymazane, ale to tylko moja teoria. Byłoby dziwne, gdyby zostały wymazane wszechświaty o podobnych numerach, chociaż tak naprawdę numeracja mogła się potem zmienić, chociaż trudno powiedzieć, bo jeśli było dodatkowe 6 wszechświatów, czyli było 18 wszechświatów, to dlaczego numeracja jest taka, że pary dają numer 13 i są bliźniaczymi wszechświatami, prawda? Chociaż tak naprawdę mogło być tak, że były dodatkowe 3 pary, tylko numeracja się zmieniła, prawda? To nie było tak, że na przykład siódmy wszechświat to był siódmy wszechświat. Dopiero po tym usunięciu sześciu wszechświatów, siódmy wszechświat został siódmym, bo po prostu taką liczbę mu przyporządkowali, cyfrę, numer. Propos aniołów, było mówione, anioły są w stanie wstrzymania, kiedy nie ma Boga zniszczenia, więc prawdopodobnie są w stanie wstrzymania, to jest oficjalna wersja, a nieoficjalna taka, że są w tym pokoju, gdzie w Familiadzie się czeka w finale. Kącik muzyczny, o. Kącik muzyczny w Familiadzie. Tam czekają, tam się czasoprzestrzeń zagina i one tak naprawdę są tam minutę, a na zewnątrz mija milion lat. Jakub Chmielewski. Powodzenia w szukaniu następnych pytań w serii komentarzy, jesteś u Wardęgi. Pytanie. Armia Czerwonej Wstęgi wraca nam jak nowotwór z przerzutami. Myślisz, że jeszcze pojawi się ten motyw w mandze anime? Idź pan, idź! Nie licząc Gammy i Hedo, którzy będą pracowali o Bulmy. Chodzi o kolejnych antagonistów. Nie wydaje mi się. Teraz Armia Czerwonej Wstęgi została przytoczona ze względu na to, że jakieś niedobitki zostały po doktorze Giro, po Marszałku Czerwonym. Tak naprawdę Magenta jest synem, prawda? Marszałka Czerwonego, czy wnukiem. Doktor Hedo jest wnukiem doktora Giro. Te wszystkie postacie, takie niedobitki dosłownie ze starych czasów, zostały teraz złączone do tej całej akcji i no jakby spalił ich plan na panewce. Także nie wydaje mi się, żeby został ktokolwiek, no bo tak naprawdę kto mógłby zostać? Wszyscy ci żołnierze, którzy tam byli, najprawdopodobniej zginęli, albo już nie mają nikogo nad sobą, więc stwierdzą, że to pierdolą i tak dalej, sobie pójdą do domu. Chyba że się okaże na przykład, że jakiś żołnierz, który był w szeregach Armii Czerwonej Wstęgi, przeżył i mówi, że ja teraz odbuduję Armię Czerwoną. O, nie no, wiecie, to już byłoby... Ten kotlet już i tak jest odgrzany, więc odgrzewanie go po raz kolejny w ten sam sposób byłoby nudne. Także nie sądzę, żeby Armia Czerwonej Wstęgi się pojawiła z jakimś nowym antagonistą. Być może się pojawi z jakimś delikatnym motywem. Może na przykład jeśli jakaś retrospekcja będzie pokazana, na przykład z Womi, czyli nowo wprowadzoną do kanonu kobietą, którą możecie znać jako Android 21, ale nie sądzę, żeby Armia Czerwonej Wstęgi wróciła. Na pewno nie prędko. Dzik Tadzik 68. To czym Whis na ziemi cofnął czas? To jest odnośnie tego, że mówiłem, że aniołowie muszą zachować neutralność. Ja powiedziałem tak, muszą, bo tak prawo mówi, ale czy wszyscy na świecie przestrzegają prawo? Poza tym, co zrobiłeś z czasem, który zaoszczędziłeś pisząc czym zamiast czemu, albo tym bardziej dlaczego? Whis po prostu się wyłamał, bo jest ponad prawem, w ogóle on jest rebelem, rozumiesz? Piłeś kiedyś piwo w miejscu publicznym albo sikałeś kiedyś na dworze? To jest właśnie to, o czym mówię. Nic nie wiesz o byciu rebeliantem. Whis musi zachowywać neutralność, bo tak mówi prawo, ale Whis po prostu powiedział: fuck the law. Dr Dre. Czy osoby, które nie mają uszu, mogą się scalić za pomocą potara? Potary. Potara, napisałeś potara, no to myślę, że tak, chociaż to są tak naprawdę kolczyki, a kolczyki po angielsku earring, prawda? Ear to jest ucho, ale po polsku kolczyki. Kolczyki można nawet założyć na sutki. Powiedziałem to, tak. Wyobraźcie sobie fuzję potary, gdzie osoby przypinają kolczyki do sutków. Czy ta fuzja by wyglądała inaczej? I jakby w ogóle wyglądała? I nie miałaby kolczyków na uszach, bo nie miałaby uszu, prawda? Tylko miałaby kolczyki na sutkach. A jak są na przykład kolczyki w łechtaczce?
Albo Potara wie jako przedmiot, że musi być nałożona na uszy, bo przecież Kaioshini noszą Potarę na uszach, więc ona jest przyzwyczajona do tego, że nosi na uszach. I na przykład jakby ktoś chciał założyć Potarę na łechtaczkę, to Potara mówi: halo, halo, gdzie mnie tam pchasz? Nie wiem, to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że tak. Nawet gdyby nie mieli uszu, to mogliby sobie przypiąć to do głowy. Chodzi tu po prostu o zachowanie jakiejś symetrii, prawda? Jedna osoba na prawe ucho, drugie na lewe, więc tak naprawdę jedna osoba mogłaby przypiąć sobie tutaj na jedną brew, druga na drugą, albo tak jak powiedziałem, jeden na jeden sutek, drugi na drugi sutek, albo nie wiem, mogliby sobie przypiąć. Po prostu uszy są najwygodniejsze, prawda? Skończmy ten temat, skończmy tego kokła, bo będzie, bo tak jak powiedziałem, jest za długi jak ulica Lubelska w Chełmie. Jest za długi i nieprzewidywalny. Kto by pomyślał, że będziemy o takich tematach gadać. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie o zostawieniu oceny. Życzę wam miłego dnia. Zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Jeszcze raz zachęcam do wzięcia udziału w akcji charytatywnej Pomaganie Za Jechanie. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Dziękuję w imieniu całej ekipy. Pozdrawiam serdecznie. Życzę wam dobrego, chłodnego i zdrowego dnia. Tyle ode mnie. Pozdrawiam. Na razie. Cześć. Dobra, nie będę wstawał, bo jestem w samych gaciach. Diana.